Lustro z niespodzianką. Lustra potrafią być przerażające. Zapytaj swojego kota. W horrorach przez lata były idealnym narzędziem do straszenia, no ale niestety wyeksploatowano to do granic możliwości i teraz wszyscy wiemy, czego się spodziewać. Scena wygląda zawsze tak samo. Bohater lub bohaterka patrzy w lustro. Nagle otwiera szafkę, najczęściej w łazience, aby sięgnąć po leki psychotropowe. Zamyka lustro, czy tam tą szafkę, no i w lustrze albo widzi jakiegoś ducha, albo zjawę, albo potwora, albo mordercę, albo widzi siebie, ale zmienionego. No i oczywiście jest wielkie przerażenie. Czy to jeszcze jest jakieś zaskoczenie? No raczej już nie. Widzowie dobrze znają ten numer na wylot. Czas, żeby to po prostu zniknęło, żeby twórcy filmów czy horrorów odeszli od tego motywu. Na szczęście są jeszcze filmy, które zrobiły coś więcej niż tylko taki tani straszak, jak na przykład Lustra. Nieidealne, ale przynajmniej próbowały nadać temu jakiś nowy wymiar. No a scena z Amy Smart w Mirrors? No kto wie, ten wie.